Hej, cześć, Noyan z tej strony, witam was wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Top 5 na kanale. Przygotowałem dla was dzisiaj Top 5 jednostek w grze Rome 2 Total War bez podziału na kategorie. Z góry mówię, że było troszkę bardziej ciekawie, to postanowimy się ograniczyć do tylko jednej jednostki danego typu, aby się nie powtarzała chociażby piechota do walki w zwarciu. Więc słowem wstępu rozpocznijmy naszą piąteczkę. No i na miejscu piątym znajduje się oddział kuszyckich łuczników królewskich dla właśnie frakcji Kusz. Jest to najlepszy w grze oddział piechoty miotanej, dokładniej łuczniczej, bowiem ma super statystyki. Generalnie myślałem też, żeby przypadkiem nie umieścić tutaj jakiegoś oddziału peltastów czy czegoś, natomiast peltaści może i mają większy ten damage, ale zasięg jest dużo mniejszy, a jednak no to, co cechuje te jednostki dystansowe, to właśnie ten dystans, no i w tej kategorii kuszyccy łucznicy królewscy wszystkich innych deklasują. Testowałem z różnymi innymi frakcjami, niektóre są podobne, ale tak no finalnie to jednak jest to oddział całkowicie dominujący innych i najlepszy, więc też umieściłem go na miejscu piątym. Pozycję czwartą zaś piastuje oddział konnicy. Jest to oddział katafraktów królewskich dla Armenii oraz Partii. Generalnie z tym oddziałem konkurują dwa inne. Jeden jest dla Baktrii, już wam go dokładniej pokazuję, czyli są to greccy katafrakci oraz jeden posiada frakcja Saba. I są to katafrakci z Marib na wielbłądach, ale po testach najlepsi się finalnie okazują ci perscy katafrakci, znaczy się katafrakci królewscy dla Armenii oraz dla Partii, bo mają dużo lepsze statystyki i co najważniejsze mają dużo bardzo pancerza. Zobaczcie, 110 pancerza to jest chyba najbardziej pancerny oddział w grze, no to jest po prostu istny czołg. No i jeszcze oczywiście duża premia do szarży, fajny bonus do walki z jazdą, no inną jakąkolwiek jazdę całkowicie pokonują, w walce deklasują, no i oczywiście w zwarciu szturmując piechotę również są rewelacyjni i nieocenieni. Przejdźmy więc do miejsca trzeciego, na którym znajduje się oddział falangitów. I tutaj może ku waszemu zdziwieniu nie będzie to oddział dla frakcji Macedonii, a dla frakcji Seleucydów, bowiem mają jedną taką różnicę, która sprawia, że są lepsi od Macedonii. Jest to oddział Falangici Srebrnej Tarczy. No i tak, Macedonia ma bardzo podobny oddział, tych pieszych kompanów, natomiast mają mniejszy pancerz, ale za to odrobinę lepszą walkę w zwarciu. Tyle, że po licznych testach w walce z innymi pikami, z innymi jednostkami do walki w zwarciu oraz, co najważniejsze, z jednostkami dystansowymi, finalnie najlepiej wychodzą ci Seleucyccy, bowiem te 30 punktów przewagi pancerza jest na tyle duże, że no, na dystans, uwierzcie mi, są dużo bardziej wytrwali i praktycznie no, do końca zostają w walce.
Bo te 5 punktów walki w zwarciu i 1 punkt więcej obrony nie daje na tyle dużo, co faktycznie ten pancerz, bo to jest bezpośrednio pancerz, nie jest to wartość tarczy. Wartość tarczy jest dokładnie taka sama, czyli 30 punktów. A tutaj mowa już o samej zbroi, więc miejsce trzecie należy właśnie do falangitów srebrnej tarczy dla frakcji Seleucydów. Dobrze, dalej, na już pozycji drugiej znajduje się oddział piechoty do walki w zwarciu i tutaj powiem wam, było dużo roboty, bo jest wiele takich oddziałów, które mogłyby piastować tę pozycję, natomiast już finalnie po wielu testach najlepsi okazali się rzymscy gwardziści pretorian, dokładniej gwardia pretoriańska. Generalnie jest mnóstwo dobrych oddziałów piechoty w grze, jak chociażby oddział dla wielu frakcji tutaj zdaje się galijskich, czyli zaprzysiężeni, są świetni, ale no, na dłuższą metę przegrywają z Rzymianami. Bardziej groźnym oddziałem, większym konkurentem był oddział szlachty trackiej dla Królestwa Odrysów, bo oni mają świetną szarżę, zobaczcie, aż 63 punkty, tyle że no ta początkowa przewaga nie jest na tyle istotna, żeby no, całkowicie już pokonać oddział i czym dłużej trwa walka, tym lepsi są pretorianie. Plus pamiętajmy, że pretorian jeszcze cechuje jedna bardzo istotna rzecz, czyli po pierwsze, właściwie to dwie rzeczy. Po pierwsze, wielkie tarcze, które ich rewelacyjnie chronią przed wrogim ostrzałem. Po drugie, formacja, która praktycznie całkowicie daje im odporność na wrogie ostrzał, więc jest to też naprawdę duży atut. I jeszcze wam tylko powiem, że żebyście rzucili okiem na frakcję Kusz, bo Kusz ma taki jeden oddział, mógłby się wydawać niepozorny i nie mówię tutaj o tych opancerzonych wojownikach z szotelami, a mówię o oddziale wyznawców Apedemaka. Jest to jeden z nielicznych oddziałów w grze, który w ogóle ma premię do walki z piechotą, zobaczcie. Wydaje się, że ta siła ciosu niewielka, ale jak dla mnie lepiej się sprawdzili w walce z innymi jednostkami niż chociażby ich już tacy bardziej opancerzeni koledzy z szotelami, więc jest to naprawdę fajny i powiedziałbym niedoceniany oddział. Z góry jeszcze tylko powiem, że niestety nie mam tego DLC Hannibal u bram, przez co nie mam Luzytan, ale zrobiłem sobie spokojnie research w internecie, no i wiem, że ci luzytańscy nie są lepsi, bo też to testowałem na różnych filmikach na YouTubie i tak dalej i faktycznie jednak no ta gwardia pretoriańska na dłuższą metę jest najlepsza, bo raz, że w klasycznych bitwach polowych daje sobie świetnie radę, dwa, że jest idealna do szturmów oraz do obrony miast przez właśnie formację i tarcze, co czyni ich no, niezwykle odpornymi na ostrzał, a to jest bardzo kluczowe, bo jednak jak wiecie, wieżyczki czy też inne ostrzały dystansowe, jednostki dystansowe, no bywają utrapieniem, bywają, a Rzymianie wiedzą, jak temu zaradzić.
Więc tak, to było miejsce drugie dla piechoty, a na miejscu pierwszym jest coś innego, jak dla mnie jednostka totalnie OP, która jest w stanie sama tak naprawdę wygrać bitwę, ale jest również bardzo ryzykowna, bo niekiedy może być tak zwanym mieczem obosiecznym. Mówię oczywiście o słoniach. No i najlepszy oddział słoni mają Seleucydzi. Zobaczcie, jest to oddział indyjskich słoni opancerzonych. Różni się tym od tych ich odpowiedników afrykańskich, których chociażby dzierży Egipt, że mają o 300 punktów więcej życia. Jak dobrze pamiętam, tak, 300 punktów więcej życia. No i uwierzcie mi, no, są po prostu no, nieśmiertelni. Jak wiecie, słonie cechują się tym, że nimi się po prostu wbiega we wrogie jednostki i one je taranują, przez co je najczęściej zabijają. Tyle, że należy mądrze słoniami grać, bo zbyt długi ostrzał w ich kierunku sprawi, że wpadną w szał, przez co mogą stratować własnych współwojaków. Więc to jest jednostka, która naprawdę trzeba umieć grać, ale jak się w dobrym momencie ich zastosuje, to potrafią mieć na spokojnie czterocyfrowy licznik zabójstw pod koniec bitwy. Uwierzcie mi, no nieraz mi się zdarzyło, że zabili ponad 1000 czy coś, bo to jest super jednostka, to jest naprawdę super jednostka i dlatego myślę, że śmiało powinni mieć to swoje miejsce pierwsze honorowe, bo nie jest to też jednostka typowa i jest to co najważniejsze jednostka unikatowa, bo jak wiecie, wiele jest różnych dobrych piechot do walki w zwarciu, ale słoni, no to jest wiele oddziałów najemnych, natomiast tak, do takiej armii regularnej wcale nie ma wielu. To w ogóle ciekawostka, że najemne są, zobaczcie, tańsze. Nie wiem dlaczego, ale okej. Pewnie mają droższe utrzymanie w kampanii. No i mówię, słonie, jak się umie nimi dobrze zagrać, to potrafią wygrać każdą bitwę, sprawić, że się wyjdzie z wielkiej opresji, ale to już wymaga odpowiedniej strategii, więc już bez przedłużania słowem zakończenia dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę. Jeszcze tylko napomnę, zanim się z wami ostatecznie pożegnam, iż takowe odcinki jak dzisiejszy będą miały miejsce od tego tygodnia, dokładniej 3 razy w tygodniu, czyli w każdy wtorek, czwartek i sobotę. Myślę, że o godzinie 15, ale jak macie lepszą propozycję co do czasu, to piszcie oczywiście, mogę się zawsze do tego dostosować, więc jeśli się film podobał, to koniecznie pamiętajcie o jego ocenie, czy też pozytywnej, czy negatywnej, to już zależy od tego, czy wam się on podobał. No i zapraszam do linku w opisie, Facebook, Discord, możecie dołączyć do naszych społeczności, gdzie chociażby na Discordzie mamy kanały poświęcone różnym, przeróżnym Total Warom oraz do nich modyfikacjom, więc bez przedłużania, dzięki serdeczne za uwagę, hej papa i do następnego!